Tak, mówi się, że pierwsze wrażenie robi się tylko raz. I myślę, że to jest duża racja. Co byś poradził, żeby ten przedsiębiorca zrobił, jeżeli jego pierwsze wrażenie ma być wypracowane jako eksperta, jako osoby kompetentnej w swojej dziedzinie?
Mhm. Mhm.
Jaka postawa tej osoby powinna być? Jak w ogóle do tego podejść?
Mniej mówić, więcej słuchać. Zdobywać informacje, a nie zalewać kogoś informacjami, więc druga rzecz to zadawanie pytań. I zadawanie pytań otwartych. Rozróżnienie, że jest coś takiego jak pytanie zamknięte i pytanie otwarte.
Czyli jakich?
Nie wiem, co by musiało się stać, żebyś weszła na ten stół i zaczęła tańczyć?
No, idealne pytanie. A zamknięte?
Możesz wejść na stół i zatańczyć?
Nie.
Rozumiesz, każdy z nas ma opór, no bo to jest dziwne, ale jak zadałem ci pierwsze pytanie otwarte i zostawię pauzę, to nawet jak nie chcesz, to twoja głowa <laughs> coś ci będzie podpowiadać.
<laughs> Tak. No to już w głowie, tak.
Na tym polega urok zadawania pytań.